Dziś mamy generator wodoru, wytwornica 75 litrów gazu na godzinę. Wygląda tak. Podłączenie 230 V. No, a co mamy w środku, to zobaczymy wkrótce. Woltaż 220, ilość płynu 1000 ml i wytwarza 75 litrów na godzinę. Z tej strony mamy filtr hydrauliczny, zawór i tu podłączamy wężyk do palnika. Łącznik, ampermetr. Odkręcę i zobaczymy, co mamy w środku. Wszystko zdemontowaliśmy. No i zobaczymy. Ściągamy obudowę. I co my tu mamy? Mamy wentylator, ochłodzenie płyty sterującej. Tak. Mamy butlę do wypełnienia płynem. Soda kaustyczna z wodą, 15% sody na litr wody. I czujnik ciśnienia, który wyłącza zasilanie w czasie przekroczenia ciśnienia. Koniec.